Cześć, z tej strony Asia i dzisiaj chciałam Wam trochę opowiedzieć na temat taśm, taśm wykorzystywanych w scrapbookingu. Będzie to taki subiektywny wybór taśm, taśm, które ja używam i zaraz Wam powiem co do czego. Także po kolei. Taśmami, które bardzo lubię i których dość sporo używam, to są taśmy P E T. Taśmy P E T, czyli takie taśmy troszkę plastikowe, no niestety scrapbooking nie jest ekologiczny, um, które są bardzo mocne i są wykorzystywane do robienia banerów. Um, ja te taśmy wykorzystuję do robienia albumów, do robienia bindowań. Są naprawdę mocne i e, takim sekretem, który tkwi w tym, żeby one mocno trzymały, jest to, że po przyklejeniu na powierzchnię trzeba bardzo mocno ją docisnąć. Tutaj moje, e, moje koleżanki się śmieją zawsze ze mnie, że właśnie e, i warsztatowiczki, <laughs> że zawsze mówię, że dociskam, dociskam mocno tę taśmę, bo jakby w tym tkwi sekret tego. Jeżeli tego nie zrobimy, no to taśma po prostu nam może odejść. I teraz tak, to jest taśma taka czerwona. Ja ją zazwyczaj kupuję na, można kupić albo na Allegro, ale też można kupić ją w sklepie zielone koty kropka p l. Ona jest o tyle fajna, że jak ją dociśniemy, jak ją przykleimy, dociśniemy, to widzimy, w którym momencie ona się dobrze przykleiła, bo ona jakby zmienia kolor. Jak ją przykleimy, jest taka jaśniutka, jak ją dociśniemy, to jest troszeczkę ciemniejsza. Ale niestety tutaj tą, tą taką błonkę ma taką plastikową i ona się bardzo elektryzuje i no to jest coś ciężkie do używania, ale dla mnie jest tego warta. Użyłam też taśmy Tesy, to akurat mam z, to jest Tesa, ale też, też taśma P E T. Ja ją miałam ze sklepu Craft O'Clock, z tego co wiem, to chyba nie jest dostępna, ale ta czerwona jak najbardziej wszędzie jest dostępna i jest też dostępna w różnych szerokościach. Ja najbardziej lubię właśnie tę szerokość taką, to jest jedna czwarta cala, ale zaraz zobaczymy, ile to jest milimetrów. To jest tak no, około sześciu do siedmiu milimetrów. I to jest jedna czwarta cala, ale bardzo też lubię te, ponieważ ja robię jakby odległości, dystans między kartami pół cala i to jest akurat właśnie pół cala, także ona mi się idealnie do tego nadaje. I pół cala to będzie tak około no, sto dwadzieścia pięć, Boże, co ja mówię? <laughs> sto dwadzieścia pięć. Nie, to jest tak centymetr i yy, dwa trzy milimetry. Także to są bardzo mocne taśmy, yy, które wykorzystuję przede wszystkim w albumach. Dobra, lecimy dalej, ale w albumach też czasami wykorzystuję tę taśmę Smart. Bardzo ją lubię, ona też jest fajnym, fajnej szerokości. I o tyle, jeżeli robię jakąś, jakąś rzecz, jakąś, nie wiem, czy klapkę, czy flapkę, coś, co jest cały czas podnoszone, czy tak jak strony są przekładane, no to używam tej taśmy P E T, bo ona jest jednak mocniejsza.
Jeżeli coś trzeba przykleić, dokleić, ale niekoniecznie będzie, będzie tam coś ruchomego, na przykład przy okładce coś do przyklejenia, no to wtedy też lubię używać tej, tej taśmy Smart. Ona też jest dość mocna, ale nie jest tak mocna jak ta taśma P E T. Także do, do jakichś tam różnych, wiecie, ta taśma jest też dość droga, więc żeby troszeczkę też jej przeoszczędzić, no to używam czasami tej taśmy właśnie Smart. Um, kolejną taśmą, która jest, kolejną taśmą, która jest wykorzystywana, to jest taśma włókninowa, nazywana też taśmą błonkową, a tak naprawdę jest najbardziej znana pod tym, że jest to taśma taka zrywalna. Um, już Wam pokazuję. Tę taśmę, jak ją weźmiemy, to możemy ją urwać w dłoniach, ale ma to swoje konsekwencje. Konsekwencją tego, że możemy ją urwać w dłoniach, jest to, że nie jest mocna. Tej taśmy nie stosujemy ani na klapki, ani do bindowania, yy, ani na, do żadnych kieszonek, bo to po prostu nam się odklei. Nawet jeżeli mocno dociśniemy, to nam się po prostu odklei, yy, bo ta taśma się po prostu tego nie nadaje. Yy, do robienia kartek, do przyklejania teł, yy, jak najbardziej. Natomiast w albumach uważałabym bardzo z tą taśmą. Ja tej taśmy mam jedno główne zastosowanie dla tej taśmy i to jest zabezpieczanie magnesów bądź jakichś różnych innych elementów w albumach. W moim filmiku na temat magnesów to też pokazuję. Kiedy przyklejam magnes na taśmę P E T, to później, żeby go jeszcze zabezpieczyć dodatkowo, to naklejam właśnie tę taśmę, bo ona tutaj nam się fajnie sprawdza. Z dwóch powodów. Raz, że no, te magnesy są dodatkowo wzmocnione i no, po prostu nam się nie przedrą przez papier. A dwa, jak robię album i robię różne klapki, flapki, dodaję magnesy, a później chcę dopiero okleić, no to w międzyczasie właśnie, żeby mi to tutaj nic się nie, z tymi magnesami nie działo, to właśnie zaklejam taką taśmą, taśmą włókninową, błonkową, która też jest dość fajna, ale mówię, ja nie mam dla niej aż tak dużego, dużego zastosowania. I tak jak mówiłam, w kartkach też może nam się sprawdzić, niekoniecznie w albumach. Kolejne taśmy, które używam, są taśmy dystansowe. Ja bardzo je lubię, ja używam trzech, trzech jakby grubości. Tutaj szerokości, szerokość lubię, to, to nie ma dla mnie dużego znaczenia. Ta szerokość jest dosyć fajna, zaraz Wam powiem też, ile tutaj mamy szerokości. W centymetrach to będzie, no tak, o dziewięć milimetrów to będzie, czyli to będą pewnie trzy ósme, tak, trzy ósme cala. Bardzo je lubię, bo fajnie można nimi budować właśnie warstwy, budować dystanse. Zawsze ta praca później się wydaje taka bardziej przestrzenna, nie jest taka płaska, no fajnie to wygląda. Ja bardzo lubię używać właśnie trzech grubości i tutaj mamy w taki sposób to będzie. Będzie jeden milimetr, dwa milimetry i trzy milimetry. I tę taśmę też mam właśnie z Craft O'Clock, także będę teraz szukała na pewno taśmy, która mi tę taśmę zastąpi. Wiem, że chyba u Euniki Z Artemisji właśnie ona ma trójkę i ma chyba półtora. Także no trójkę znajdę u Euniki, a jedynkę, dwójkę po prostu będę musiała gdzieś sobie znaleźć jakiegoś dostawcę, bo naprawdę uwielbiam te taśmy i jak mi się skończą, będę musiała po prostu znaleźć. I słuchajcie, to jest właściwie tyle z takich taśm. To, co chciałam wam jeszcze taką, taki dodatek, taka ciekawostka, to to, że to jest taśma taka malarska. Mamy też taśmy oczywiście washi, które są ozdobne i które możemy gdzieś przyklejać do naszych prac, notesów, planerów i tak dalej, i które nam te, te ozdabiają nam cały projekt. No i oczywiście tą też możemy użyć tak samo jak tą. To jest taśma papierowa, też jest łatwo zrywalna. To jest taśma malarska. Ja jej używam do, do wykrojników przede wszystkim. Jeżeli chcę coś wykroić i nie chcę, żeby mi się wykrojnik przesunął, to wtedy właśnie przyklejam za pomocą takiej taśmy. Ona jest fioletowa z tego względu, że um, powinna być troszeczkę y, słabsza niż inne tego typu taśmy. Y, no na czym też mi zależało, żeby już wykrojony element też nie został porwany na przykład przez, przez to, że jak będę odrywała taśmę, to wtedy mi się to wszystko porwie. Także, mm, także tak, tego używam, ale jeżeli nie macie taśmy malarskiej, a chcecie sobie też zabezpieczyć tak wykrojnik, to też można jak najbardziej używać taśmy washi. Taśm washi, których ja powiem Wam, że nie używam zbyt dużo, a mam ich naprawdę całe mnóstwo, także w taki sposób też można e, takie taśmy washi zużyć. I to jest właściwie tyle. Czasami, aha, jeszcze poczekajcie, pokażę Wam jeszcze jedną taśmę. Zapomniałabym jeszcze o jednej taśmie, to jest ta, to jest taśma dwustronna, to jest coś podobnego jak ta taśma Smart, ale ona jest, widzicie, szeroka. Ja tej taśmy zaczęłam niedawno używać do przyklejenia papieru, bądź też, bądź też jakiegoś materiału do okładki. Czy może takiego stricte materiału nie, bo raczej papier. Papier z papierem. Dzięki temu, jeżeli przykleimy właśnie na taśmę, to nie zrobią nam się żadne bąbelki, a to czasami się zdarza. Ciężko jest rozsmarować cały klej tak, żeby on ładnie nam wszedł, bo jeżeli klej jest rzadki, to nam będzie wsiąkał w tekturę, a jeżeli będzie zbyt gęsty, to szybko nam wyschnie, więc, um, więc sobie testuję właśnie teraz używanie tej taśmy i um, projekty, które zrobiłam, jak na razie y, jestem z tego zadowolona. To jest raz, oczywiście można by jeszcze wzmocnić sobie tym klejem, także tutaj nie ma, y, nie ma żadnych przeszkód. I to jest taśma, którą ja kupuję, to jest taśma do dywanów, do tego, żeby podklejać dywany, żeby się nam nie przesuwały. I ja ją kupuję w Actionie. Ta taśma też jest z Actiona, jak widzicie, nawet jest z tej samej firmy. Te taśmy Smart kupuję zazwyczaj w Paper Concept, tak jak Wam mówiłam. Taśma, słuchajcie, ta błonkowa, włókninowa, ona też jest na pewno nie taka, bo ta jest też chyba z, Z Craft O'Clock, ale mm, taką taśmę też można kupić na pewno w, w Actionie, ale też na pewno w różnych innych sklepach jest dość popularna. Natomiast hmm, taśma, taśma washi praktycznie w każdym sklepie sklepowym jakąś taśmę washi dorwiecie, ale nie tylko. Czasami nawet w sklepach y, takich typowo y, papierniczych taką taśmę można znaleźć. Także to jest wszystko. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że coś fajnego dla siebie wynieśliście z tego. Dajcie znać, czy Wy jeszcze używacie jakichś taśm, yy, czy może któryś z tych taśm chcecie, byście chcieli wypróbować. Także dajcie znać w komentarzach. Ja za Was serdecznie zapraszam do mojej grupy Scrapuj z co ja narobiłam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!